Jeden taki gość, inwestor, guru fliperów, chwalił się, że ma 100 mieszkań. No i teraz dostanie prezent. 30-krotną podwyżkę podatków. Chwalił się tym jeszcze w ubiegłym roku i mówił, że spoko, luzik, on się w ogóle nie przejmuje tym, że mieszkania teraz się niespecjalnie sprzedają. On sobie spokojnie czeka na program dopłat do kredytów, któremu narai jeszcze więcej klientów i podbije ceny. No i się przejechał, bo żadnych dopłat nie będzie, a on sam przyznał niedawno, że nie może sprzedać 68 mieszkań. Koszty rosną, czas leci, a w tym czasie samorządy całe na biało wjeżdżają i walą podatkiem od nieruchomości. Od takich nieruchomości, które są przetrzymywane inwestycyjnie, a przecież mieszkanie powinno służyć do mieszkania. Wymyśliły to najpierw Katowice, które wpadły na to, że takie inwestycyjne pustostany, skoro nie pełnią funkcji mieszkaniowej, no to nie powinny być obłożone corocznym podatkiem od nieruchomości jak dla Kowalskiego, tylko jak dla przedsiębiorcy, a ten dla przedsiębiorcy jest 30-krotnie wyższy. Pomysł już przegłosował też Kraków, kolejne miasta też są zainteresowane, no i fliperom wiatr w oczy. Jak myślicie, to dobrze, czy to skandal, że ktoś zmienia zasady gry i zaczyna regulować rynek mieszkań? Dajcie znać w komentarzach.